Grzbietowej. Podłużnie, czyli ruch jest wykonywany wzdłuż, natomiast dłoń jest ułożona poprzecznie, czyli tak jak było na kręgosłupie. No, czyli możemy sobie to zrobić w ten sposób. Następnie mamy to samo, tylko po stronie podeszwowej. Czyli wykonujemy w ten sposób. No, tu już sobie przytrzymujemy. I tu tak samo jest poprzecznie ułożona dłoń. Następna strona.
А как сейчас она делает? Усиленно или свободно, легко?
Нет, нет, Свободно.
Tak, głaskania, takie
Głaskanie.
Да.
Głaskanie, czyli takie powiedzmy średnie. Głaskanie podłużne po stronie podeszwowej, czyli podłużne bez poprzecznie ułożonej dłoni, czyli będzie w ten sposób. Może sobie zrobię dwie naraz. Następnie mamy głaskanie łukowe. Wykonujemy zarówno po stronie grzbietowej, jak i podeszwowej. I łukowe, czyli będziemy sobie tworzyć łuk. I im dalej, tym większy łuk.
Пальцем большим.
I robimy sobie łuk. I tu będzie analogicznie. Wykonujemy takie łuki. Tak jak było zresztą na śródręczu. I później wykonujemy to od strony podeszwowej. Tak. Podeszwowej i to samo. Jak dla mnie jest to mniej w ogóle wygodne. No ale dobra. Taki sam łuk po prostu, żebyście robili mniej więcej. Od strony podeszwowej. No jak będziecie widzieć górę, to dół robicie analogicznie, może tak. Co tam jeszcze jest? Głaskanie pasmowe. Zarówno również po stronie grzbietowej, jak i podeszwowej. Od nasady pasm. Cztery pasmach. W czterech pasmach możemy to robić przy tutaj grzbietowej stronie stopy omijamy kostki. I pasmowo, czyli kciuki razem. Zacznę od tej strony, żeby było widać. Jedno pasmo, drugie pasmo, tu omijamy kostki, trzecie pasmo, czwarte, piąte, szóste, omijamy kostki i tam ile pasm zrobicie? Ja, no palcami też można robić. Wygodniej mi na przykład jest robić palcami niż kciukami. No.
I jedno. I po stronie podeszwowej również. Jedno pasmo, czy tam kciukami jedno pasmo, drugie, trzecie, czwarte. Czyli mamy takie, sobie robimy jedno pasmo, drugie, trzecie, czwarte. Załóżmy. Luźno. Dobrze, więc to są pasmowe. Czyli mamy łukowe i pasmowe, czyli mamy pasma. Następne jest rozbieżne i zbieżne. To też mniej więcej powinniście kojarzyć. Rozbieżne, zaczynamy. Zaczynamy od środka stopy. I rozchodzimy się na boki. W zbieżnym od tych boków przechodzimy do środka. Czyli rozbieżne. Odchodzimy do końców stopy. I zbieżne. Będziemy wracać do miejsca początkowego. Tak. Czyli rozchodzimy paluszki i później przychodzą z powrotem w to samo miejsce. I to samo robicie tutaj. Zaczynamy sobie od środka. Się te palce rozchodzą, a później przychodzą razem. No, według mnie jest gorzej robić.
Кайфуешь?
No.
Я работаю оборотнем.
I tu pokazują kierunek, też robimy od palców ku dołowi. Tak? Czyli ku dołowi. Coś tu zawiewa.
No, tu trochę jest zimno w tym.
W ogóle wieje. Myślę, że od tych okien. No ale dobrze. Głaskanie pierścieniowe, tak zwana skarpetka. Czyli głaskanie, to cały czas głaskania, przypomina nakładanie skarpetki. Po prostu, czyli sobie trzymamy, jakbyśmy chcieli nałożyć skarpetkę.
Aha.
No, jak zakładacie skarpetkę, to czasami też tak o, nakładamy skarpetkę. Znaczy, w ten sposób. Głaskanie paliczkowe. W ten sposób. To jest po stronie grzbietowej stopy. Czyli paliczkowe robimy tu. I następne mamy głaskanie grzebyczkowe. Głaszczemy stronę podeszwową. Od nasady palców do pięty, czyli tu też w dół. Grzebyczkowe i w dół. I w dół. To akurat będzie fajnie działało to głaskanie na rozcięgno podeszwowe. Czyli wykonujemy taki ruch. Zresztą czujemy go
Тут уже Сильнее уже так.
pod palcami.
To było co? Głaskanie butkowate pięty. Głaskanie wykonujemy czterema palcami jednej ręki od strony bocznej, czterema po stronie drugiej, od strony bocznej do przyśrodkowej pięty. Tylko pięta i robimy. Czy albo tak.
No, a to musi być tak, Stopa, później pięta, czy to można razem robić stopę i od razu piętą?
Albo z górą.
No, na przykład, czy to tylko takie musi być?
To może robimy to razem. Ale w książce jest wszystko podzielone.
No właśnie, ja o tym pytam.
Na milion rzeczy.
No.
Tak. Książka to tam zawsze jest podzielona na trylion części, tak samo jak przecież plecy było, że robimy plecy, ale osobno były wszystkie rozcierania, na przykład mięśni kapturowych, gdzie normalnie jakby robimy to do końca. No ale w książce zawsze jest trochę inaczej. Ale i tak robiąc tutaj ten ruch, robicie tą piętę.
No,
Przechodzimy sobie do rozcierań i rozcierania analogicznie do głaskań. Czyli tak jak były głaskania, tak robimy rozcierania. Mamy rozcieranie łukowe, czyli zaczynamy sobie od tej strony, rozcieramy sobie tam palcami łukowo. Możemy to robić jedną ręką, później drugą. Nie chcę mi się tak jakoś przychylać tej ręki. I po stronie grzbietowej i podeszwowej. Czyli tutaj analogicznie będziemy wykonywać to rozcieranie. To by wtedy noga by musiała być w tym ułożeniu. I my sobie też robimy te łuki. Pasmowe. Pasmowe. Też zaczynamy sobie, powiedzmy, pasmo jedno, pasmo drugie, pasmo trzecie, pasmo czwarte. Czy tam palcami będzie to ładniej może widać. Tak kciukami. I mamy jakieś tam 4 czy tam 3 pasma. Zależy jak sobie podzielicie. I to samo tutaj. Robimy sobie jedno pasmo, drugie pasmo, trzecie i czwarte. I też sobie rozcieramy.
Czy tam kciukiem jednym, czy palcami. W tej pozycji chyba wygodniej kciukiem. I następnie mamy rozbieżne i zbieżne, czyli zaczynamy od środka. Zrobię palcami. Zaczynamy rozbieżnie. I zbieżnie. Przekostkujemy sobie i to samo robimy po tej stronie, czyli zaczynamy sobie zbieżnie, rozchodzimy się na boki i później z boku wracamy do środka osi ciała. Rozcieranie czterema palcami wykonujemy po stronie grzbietowej i podeszwowej. O, dobra. Generalnie czterema palcami. Albo możecie każde pasmo osobno, albo po prostu zrobić wszystko. Dla mnie nie ma co tak się rozdrabniać na trzy pasm, tym bardziej, no, że to jest tylko śródstopie.
No,
Staw skokowy zaraz będzie osobny.
No.
Żeby nie było. Żebyście nie myśleli, że to razem. No, dobra, czterema palcami i tu analogicznie sobie tymi czterema palcami możemy wykonać to rozcieranie. Później jest głaskanie, bo ja robię ośmioma palcami, teraz jest czterema. Czterema to jest jedną ręką, ośmioma to jest dwoma. <laughs> Tak, tak to dzielę. Okej, rozcieranie kłębami. Kłębami od strony po grzbiecie też jest.
Смотри, какая страница.
250.
250.
У нас есть, скидывали нам Зборовскую, кстати.
Kłębami, czyli tutaj nasadą rozcieramy.
Mhm.
Można delikatnie do góry i oczywiście stronę podeszwową do pięty. Rozcieranie grzebyczkowe tylko po stronie podeszwowej. Grzebyczek, tak jak w każdym, i robimy rozcieranie grzebykowe.
Тут уже так это глубоко.
Tylko po stronie Tutaj podeszwowej i analogicznie druga noga będzie tak samo.
Jak czytam te opisy, wychodzi na to, że sama źle robię. Dobra. I rozcieranie pięty 8 palcami. 4 i 4, 2, 8. I rozcieramy samą piętę. Tylko i wyłącznie piętę. I mamy później rozcieranie pięty kłębami, czyli znów kłęb bądź nasada i rozcieramy piętę. Mamy jeszcze rozcieranie poprzeczne. I poprzecznie od palca małego do dużego palca wykonujemy rozcieranie w poprzek. Normalnie rozcieranie, tylko jest w poprzek. No i tu tak samo.
Клиент может поспать, пока ему стопы будут растирать.
Tak.
Да, что ты ложись, я тебе подушку дам и спи.
Да.
Poduszka, Kocyk, ręcznik.
Дай тебе подушку. А что ты сидишь так?
Но я ж смотрю, мне же тоже интересно, ну а как же.
Dobrze, i mamy chwyt zwany śrubą podwójną. Muszę się teraz zastanowić, w które jak ręce ułożyć. Pewno są poprzecznie, podłużnie, jednocześnie w przeciwnych kierunkach, ręce są ułożone poprzecznie.
Ты думаешь, запомнишь?
Ну,
Lepiej chyba będzie do tego wstać.
ну что ты запомнил? Ну,
Она сама, видишь, не помнит особо.
I taki raczej nie wykonujemy tego ruchu.
ну, потому что ну, Bo это нам дают так чисто по книжке, то, что мы должны знать, что такое есть, не? У меня там даже что-то вкусного.
Ой, уже немного.
Мгм.
I to już chyba rozcieranie by było tyle.
Когда уже угнетание будет?
Tak, dochodzimy do ugniatania. Mamy ugniatanie nie
Что ему угнетание?
Это заснем.
poprzeczne. Wykonujemy najpierw na przyśrodkowym, później na bocznym brzegu stopy. Przepraszam, będzie szło. Generalnie, jak widzicie, może jeszcze po tej bocznej stronie coś uchwycicie, ale po przyśrodkowej, no, powiedziałabym, że
O, to приятное
Все приятно.
gorzej.
Мгм. Там нема за что ухватить вообще.
Nie ma za bardzo co.
Ну.
No ale mamy też ugniatanie pięty. Pomiędzy kciuk pozostałe palce ugniatamy naprzemiennie od śródstopia do guza piętowego. No,
Trudno.
Tą piętę też tak powiedziała, że ciężko ugnieść, no ale ruch ugniatający na tej pięcie zrobić trzeba, powiedzmy, nawet jak tam byłoby wam, przyszłoby wam masować stopy na egzamin, no to ten ruch, żeby było widać, że jest to ruch ugniatający. Następna stronka. Mamy. Będzie jeszcze oklepywanie, to już w ogóle. Dobrze. No i mamy jeszcze uciski.
Uciski.
Uciski sobie robimy standardowo. Można kciukami, można palcami, jak chcecie.
No te uciski trochę rozluźniają mięśnie, nie? Mhm.
Ok, więc zrobimy uciski, później tutaj można tak samo zrobić sobie jedną ręką na stronie podeszwowej.
No, tak było.
I mamy jeszcze uciski pierścieniowe. Kciuki są ułożone ku górze, palce są na dole i wykonujemy ucisk. Raz, dwa, trzy. Czyli od dołu palce uciskają, a od góry kciuki. To też trzeba się dobrze ułożyć, żeby to w ogóle miało sens. Ale jak chcecie się bardziej skupić na tam danym miejscu, to lepiej sobie zrobić punktowe uciski. Następnie mamy kształtowanie sklepień stopy. Dany ruch. Będę tak czytać. Dobra. W każdym razie stopą sobie musimy troszkę poćwiczyć. Kształtujemy sobie.
Takie jak rozciąganie trochę, nie?
Mhm. Po prostu sobie tą stopę
Bardzo fajnie.
I uciski w przestrzeniach międzykostnych.
Сейчас по косточкам тоже разберем.
Tu, jak idą przestrzenie, tak w tych przestrzeniach robicie uciski. Natomiast jak i tak robicie tak uciski, to i tak będziecie je robić tam, jak wam w palce wpadną, czyli tak w tych przestrzeniach międzykostnych.
No, właśnie tak.
Ale dobrze. Następnie mamy oklepywanie.
O!
Jest i ono. Widelcowe, tak zwane, po stronie podeszwowej stopy. Układamy rękę w ten sposób. W ten sposób sobie układamy i wykonujemy uklepanie.
Tu Palcami tak, tak?
Tak, palcami. W ten sposób i po prostu dotykamy. Natomiast no tutaj oczywiście kierunek nas tam nie obowiązuje, sercowy, oklepywanie.
Nie, no może tam też
Tu sobie możemy podtrzymać, żeby ta noga nam tak i robimy oklepywanie w ten sposób. No, jest. Następnie wibracje.
А здесь не делаем оклепывание, да? С этой, с наружной стороны.
Nie, tutaj nie. Tu nie, tylko tu. No, tu jest za mało tkanki mięśni. No, zawsze oklepywanie wykonujemy na tych większych partiach. No i następnie mamy wibrację. I sobie możemy zrobić wibrację. Oczywiście nie musicie jej robić. Zresztą na stopie trudno tak trochę tą rękę sobie prowadzić.
No, якщо запитаю, то треба показати.
Drganie. Później mamy chyba wibracja też jest po stronie podeszwowej, na stronie grzbietowej. Tak, czyli tu też. Znaczy to generalnie są podzielone na pasma, ale no to i tak nikt nie będzie patrzył, czy wy robicie to w takim paśmie, czy w takim. I roztrząsanie, czy tam wstrząsanie. Luźno. No, wstrząsanie robimy. Dobra, i mamy rozluźnianie, które wygląda tak podobnie jak to kształtowanie. No też każdą tam kosteczkę będziemy sobie tam rozluźniać. I to tak samo możemy sobie zrobić.
To już zmarzło.
Właśnie czuję, że jakaś zimno.
Тогда паяльной лампой lepsze.
Taką grzałeczką, jak jednej stopy się nie masuje, to taka skarpetka z takim wkładem.
Aha. Aha.
No stopy szybko marzną. I u pacjentów również. Jak będziecie wykonywać masaże, to będziecie widzieć.
No to chyba można zrobić na przykład jedną stopę, a później drugą, nie? Czy
Tak. Można zrobić, no chyba że masaż tak jest całościowy, no to wtedy i tak pacjent przychodzi bez tam skarpetek.
No.
No to jakby no nic na to nie zrobimy.
А, кстати, вот и интересно, а последовательность какая? Ты работаешь